Co naprawdę się sprawdza przy pomiarze wyłącznika RCD? Podczas badań odbiorczych i eksploatacyjnych nie sprawdza się, czy RCD kliknie, tylko sprawdza się konkretne parametry ochronne. Sprawdza się przede wszystkim, czy wyłącznik zadziała przy prądzie różnicowym nie większym niż jego prąd znamionowy oraz czy czas wyłączenia mieści się w wymaganych granicach. Normy jasno wskazują, że urządzenia różnicowo-prądowe o prądzie zadziałania do 30 mA są środkiem ochrony uzupełniającej, a ich zadaniem jest zwiększenie skuteczności ochrony przed porażeniem. Dlatego w czasie pomiarów mierzy się rzeczywisty prąd zadziałania RCD i rzeczywisty czas wyłączenia, a nie tylko działanie przycisku test, który służy wyłącznie do kontroli mechanizmu. Jeżeli RCD nie wyłączy się w wymaganym czasie albo zbyt dużym prądzie różnicowym, ochrona przeciwporażeniowa jest nieskuteczna, nawet jeśli przycisk test zadziała. Jeśli chciałbyś nauczyć się wykonywać pomiary instalacji elektrycznych, wejdź na stronę uprawnieniaenergetyczne.com.pl. Po takim szkoleniu równie dobrze możesz podejść do egzaminu eksploatacja i dozór, oczywiście w zakresie pomiarowym. Serdecznie zapraszam.